Musiałam iść po coś. Na czym ja to? A, tak, masażyści z Jamajki. Yy, cie, cieciu piekielny, mam dla ciebie nowy kierunek, gdzie możesz jechać, robić content. Dajcie bogowie nie wracać. No i to jest ta scena, jak jeden z masażystów molestuje główną bohaterkę i to nie jest śmieszne. Ona go potem napierdala ręcznikiem i to nie jest śmieszne, ale to, w jaki sposób jest to nakręcone, nie jest śmieszne, ale starej babie, tej jej matce ewidentnie się to podoba. Nie no, ja kurwa nie... O! Dobra, jednak nie wychodzę. Wybór między dobrem narodowym a dobrem narodowym. Reszta bandy chuja, chyba tam rodzice głównego bohatera docierają na miejsce i w tym momencie dociera do nich, że te wszystkie akcje nie odpierdalały się tam przypadkiem, tylko to jest po prostu kurort dla swingersów. I że tak trochę przypał brać tam ślub. To straszne.
To straszne.
Przy... Ej, czy pan Jaszczur może za mnie po prostu dokończyć?
Przygotujcie się, będzie naprawdę bardzo wesoło.
Pan wuja, brat wuja stwierdza, że trzeba wymyślić jakiś plan B. Więc idzie na lotnisko i obiera kurs na Anglię, gdzie w tym momencie siedzi on w areszcie, czy tam domowym. A więc wujek ma teraz taki kurwa plan. Idzie do menadżera tego wesołego przybytku, hotelu Morenka, hotelu Ambasada. Powiedziałabym, że jedno i to samo, ale jak już mówiłam, za bardzo szanuję Morenkę. Mówią, panie, tu nie ma warunków na ślub. Mieliście go zorganizować, ale jak wy sobie to kurwa wyobrażacie, tu się, ludzie praktycznie na, na, na ulicy rucha. To nie jest miejsce, gdzie się organizuje śluby. Co prawda my się tu wbiliśmy trzy dni wcześniej i żądamy, no ale zamawiałem ślub za trzy dni i ma być ślub za trzy dni. No jeżeli nie, nam tu wszyscy z gołymi dupami latają. No i ten typ coś mu odpowiedział. Oni się chyba dogadali, ale ja nie jestem w stanie się dowiedzieć, bo oglądam z napisami i te napisy były wymieszane z kolejnym długi, obleśny montaż moment i nie dało się na to patrzeć już, ale chyba się dogadali. Po rozmowie wuja idzie napierdalać głównego bohatera, bo powody jestem przekonana, że są one niezwykle ważne. To już chyba wiem, dlaczego go lubię, mniej nim gardzę. Dobra, chcesz bić, to proszę, bij po cichu. Nie odzywaj się przy tym. Bez komentarza. Ostatecznie jednak z tego rezygnuje i tylko grozi, żeby się pan młody w przyszłości nie puszczał, z tego co zrozumiałam. I... Polacy, mamy to. Wielka chwila. czterdziesta minuta, dziewiętnasta sekunda około. Nasza duma! Jezus Maria, wstanę i odśpiewam rotę. Już. Już, już, już nie będzie dobrze, nie? Już, już, już się nie naprawi, nie? Już będzie. Wstanę i odśpiewam rotę.
Nie, nie zdążyłam wstać. Panowie sobie robią coś na kształt wieczoru kawalerskiego na jachcie, ale tam nic ciekawego na razie się nie dzieje, to potowarzyszę wujkowi na plaży. Kuźwa, jest i ona. Znaczy, no nie, już nie aż tak jak wcześniej, bo to, to wiadomo, to było coś, ale, ale również znana i lubiana cena siedzenia dupą na piasku.
Siedzi dupą na piasku, a obok niej przebiega cycata blondi w kierunku jakiegoś faceta.
Takie piękne wspomnienia się odblokowują, ale nie dla... Dobra, dupa, cycki, dupa, cycki.
God damn.
Kurwa mać, to Mewa mówiła. Oni celowo zrobili film w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach składający się z pojebanych scen z wszystkich filmów, które obrażał Mieczyński.
A jak powinien zakończyć się festiwal taniego, niepotrzebnego efekciarstwa? Tanim, niepotrzebnym efekciarstwem najlepiej.
No i co? Miał być pornos, a wyszło cholerne romansidło, tak? Wszystko schodzi na psy.
Gadający pies. Zakończyli to paskudnym efektem gadającego psa, który jeszcze do tego zarzuca paskudnym sucharem językowym. Fajnie, nie? Teraz wypierdalaj!
Czy o co chodzi? Scenarzyści, przemyślcie to. Tylko, tylko próba wmówienia ludziom, że to eksperyment społeczny i ja mam rację, może was uratować. Nie może. Babska w jacuzzi jarają blanty, nic ciekawego i do niczego dobrego to nie doprowadzi, znając ten film. Wuja przy barze próbuje podrywać i szok niedowierzanie, nawet mu to w miarę wychodzi. Wyrywa jakąś dupę, co ją chłop dzień wcześniej zostawił i jest to absolutnie nieistotne. Nie wiem nawet dlaczego o tym powiedziałam. Na jachcie chłop żyga. Jak ja przez ostatnie czterdzieści pięć minut, jest Mary dopiero czterdziesta piąta minuta. Do, do, dobrze ci tak, w sensie nie, nie tobie, jemu. Mój internet. Takie życie, jakiekolwiek zetknięcie z tym filmem nie może się skończyć w inny sposób. Witamy w klubie wyznawców Wielkiego Rafona.
Życie jest przejebane.
Narypany w trzy dupie któryś z nich stwierdza, że pływanie w tym stanie będzie bardzo optymalną decyzją. Imo tak, może wiadomo co nastąpi, wiadomo na co liczę w tym filmie. <laughs> I ten... Jezu, to nie jest śmieszne. Ten ćpun i mówi, że tu lepiej nie pływać, bo delfiny w okolicy już tak przesiąkły atmosferą tego miejsca, że gwałcą ludzi, ja nawet nie żartuję. I tu jest też jedna y, całkiem słynna scena. Babska dalej moczą dupy w jacuzzi i wydaje się, że znoszą ujaranie trochę lepiej od panów. Jest scena z prawie gołym typem, który wpierdala im się do wanny. I on jest w związku z tym, jeśli cokolwiek istotnego było w tej scenie mówione, to przykro mi, ale Nie. Chłopy łowią ryby czy coś takiego i główny bohater nieszczęśliwie wpada do wody. Został uratowany na szczęście, nie dopadł go i dzieje się dokładnie to, ale zdążył uciec. Około czterdziestej dziewiątej minuty czterdziestej sekundy. Spróbuj to tak zmontować, żeby przedwcześnie nie podzielić losu Denitrozyniaka na YouTubie, ale jakoś pokazać tę scenę, bo to jest kurwa definicja tego filmu. Ja przed chwilą sobie przypominałam tą drugą część filmu i ja tego kurwa nie zrobię. Yy, czas. Ja tego nie zrobię. Wujek idzie się najebać z jakimś plażowym dziadem i ja go rozumiem. Okej, u Babsk w końcu zaczyna być widać efekty, ale w sumie po prostu tań tańczą jak pojebane po plaży. Wujek kontynuuje rozmowę z dziadem, po raz kolejny desperacko wierząc, że ktokolwiek przejmie się jego losem. Ja na przykład wciąż za bardzo tego nie robię i dziad ewidentnie też nie. Panowie po wspaniałej, zwłaszcza dla widza, imprezie na jachcie idą już na prawilny melanż, a baby na fazie już idą spać. Ale najpierw matka z córką muszą zrobić to, co robi każda matka z każdą córką w każdej gówno komedii romantycznej. Kiedy córka ma wyjść za mąż, czyli jakieś kurwa gorzkie żale. Nowy dzień, nowa szansa na samo... No i przypał, bo po melanżu ten główny bohater budzi się w pokoju jakiejś typiary. Nie w łóżku z nią, on tam jest i ona tam jest. Kurwa nieważne, po prostu się budzi. Be, be, będziesz łamany, typie. Yy, klasycznie to straszne, jak mi przykro, to straszne. W tym momencie ja myślałam, dobra kurwa, nie ma się co oszukiwać, pewnie skończy to tak, że ktoś, kto go nie lubi, chciał go wrobić w zdradę, żeby do ślubu nie doszło. Ale jakaś szalona pomyłka się to na pewno okaże. Ale wcześniej może wuja zdąży go połamać. Taki typowy paradokument case to by był. Ale no oni już dali wielokrotnie do zrozumienia, że inspirują się polskim podwórkiem. To było nawet okej jak na standardy tego filmu. Ale nie, to by było zbyt kurwa skomplikowane dla tej fabuły. To, to było za dużo. Tych dwóch scenarzystów, którzy to pisali, mogli, mogło ich być za mało. Z, znowu napisy centralnie na środku gołej dupy. Ja, ja, ja nie jestem w stanie nic zrobić, to nie ja, to oni. A no i ten typo, ten kolega głównego bohatera, co z nim był na tym jachcie, a potem tym melanżu, mówi mu, mówi mu, że ich organizmy po trzech czy tam ilu dniach dwudziestoczterogodzinnego jarania marihuany już się na jej skutki uodporniły, więc poprzedniego melanżu postanowili przyćpać coś mocniejszego. Wuja też miał widocznie wesołą noc, yy, yy, skończył na jakiejś bezludnej wyspie. No, tak było. Jakby ty, typie, narzekasz, wuja wyjebało na środek. No dobra, nie na środek, ale daleko. Przynajmniej przez chwilę jednego mniej. Pójdzie szybciej, proszę. Żrą, gadają o ruchu, piją wodę, gadają o ruchu. Czy coś z tego wyniknie? Nie. Dobra, idą w pizdu, dobra decyzja. Co u starych bab? Stare baby szukają, co by tu móc wyru... Ja bym naprawdę chciała cokolwiek więcej powiedzieć, ale ten film jest tak boleśnie monotematyczny, że no ja pierdolę. A i to jest śmieszne, bo długopisy mają kształt Odcinek Świata według Kiepskich o Muzeum Seksu, przy tym to był kurwa szczyt komedii na najwyższym poziomie, pełen wyszukanych żartów z przekazem. Dobra, ja naprawdę muszę przyspieszyć. Ten rozkminia sobie, zdradziłem, nie zdradziłem. I w sumie powinno mnie to obchodzić, bo czasami jak się czyta chujową książkę, ogląda chujowy film, to nawet jak ciężko przebrnąć, ale jest jakaś w tym przypadku tajemnica, to masz takie dobra, przepcham to, żeby się dowiedzieć, jaka w tym jest ukryta prawda, ale tutaj nie warto, tak jakby nie warto przez to przechodzić, żeby się dowiedzieć. Mm, wuja, co ty nie powiesz? Yy, ta dwójka, w sensie ta dwójka, kurwa. Wuja i współlokatorka, do, w sensie brat i współlokatorka dochodzą do wniosku, że tam coś się na tym weselu weselu, wieczorze kawalerskim musiało odpierdolić, bo na widok tych dwóch, w sensie głównego bohatera, pana młodego i tego jego kolegi, wszystkie chłopy z wyspy tak na nich patrzą i od razu zaczynają gadać o... Babsko ma teorię, współlokatorka, babsko lepiej pasuje, że oni coś tam razem, ten, w sensie ten główny bohater, ten jego kolega coś tam razem morenka po prostu. I tutaj jest fragment jak rodzice, w sensie i matka i tam, no rodzice głównych bohaterów, nie wiem ilu ich tam w sumie jest, yy, idą na jaki, do jakiegoś coacha jebania. I ja wiem tyle, bo ja to pominam, bo ja... <laughs> Nie, nie. Idą i tam się dzieją złe rzeczy. Jakiś szaman od... No to co teraz? No, no, to, no, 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 montaż z, z dużą dupą cyckami, to by się spodziewał. Bo ja spermi do tej typiarki, co ją poznał przy barze, ale to nieistotne, tak wiem, będą żyli pod koniec długo i szczęśliwie. Co się odjebało na wieczorze kawalerskim? Nie interesuj się, najpierw oglądaj montaż, jak państwo młodzi i jebnięci se chodzą po jakimś kurwa wodospadzie i se chodzą po wodospadzie i tam se chodzą i, i tam se chodzą, no nie, dobra, nie narzekam, nie narzekam. Jak mam do wyboru to, a ten obleśny montaż, to już wolę to, na to patrzeć, na to się da przynajmniej patrzeć. W sensie nie ma po co, nic to nie wnosi, nic się nie dzieje, ten chłop bardziej powinien być teraz zajęty myślę, ja pierdolę, ja pierdolę, co ja zrobiłem, jak z tego wybrnąć. Ale no dobra, idą na plażę nudystów. Wspaniale. I to jest ta scena z argumentami, w sensie, no w sumie tak, bo plan tej współlokatorki, a bo oni z wujem, nie powiedziałam o tym, bo oni jak gadali o tym z wujem, że coś tu jest podejrzane, to stwierdzili, że oni muszą się dowiedzieć, o co chodzi. I ta współlokatorka miała plan i jej plan polegał na tym, że ona wy tego, tego kolegę pana młodego i w ten sposób sprawdzi, czy on jest hetero i, i czy mogło coś między nim a tym dojść. I sp- sprawdza, tam robi próbę testu i, i jednak wychodzi, że jest hetero, więc, więc w sumie dalej nie wiadomo, co tam się odjebało. Ale wuja się nie poddaje, węszy dalej. Idzie przeszukać ich pokój.
I tam jest takie zrobione coś, jak on przeszukuje ten pokój, to jest zastosowany taki wspaniały zabieg, że on jak dotyka czegoś, to to wydaje dźwięk. W sensie ten dźwięk jest podłożony w montażu. Jak on kurwa na przykład figurki słonia dotyka, to on, to tam jest doklejony dźwięk słonia i to jest absolutnie chujowe.
Jesus Christ.
W pewnym momencie jest taka scena, która do mnie dotarła, bo ja myślałam, że to jest po prostu błąd, że jak on coś mówi, to nie porusza ustami. I że ja myślałam, że to jest błąd, ale to chyba chodziło o to, że on myśli. Że daleko idący wniosek, że którykolwiek z tych bohaterów myśli, ale to chyba o to chodziło, to nie był błąd, który mi się po prostu nie chciało naprawić, bo sami stwierdzili, że pierdolić to, nic z tego dobrego nie będzie. Nie, to po prostu jest taki moment, że on, że on myśli. Wuja prawie zostaje nakryty, ale powiedzmy, że udaje mu się schować. Dzieje się to, co musiało, czyli oni wchodzą do pokoju i zaczynają, i on musi na to patrzeć. Na szczęście wybiera chwilowy przypał zamiast lat terapii, wychodzi kryjówki. Następuje konfrontacja. Mówiłam polskie paradokumenty. Yy, mówi o swoich podejrzeniach, ale ta narzeczona broni tego typa, bo myśli, że przez swój brak sympatii do niego wuja zwyczajnie wali w chuja. To nie było celowe. A sam podejrzany rozkminia już ceny biletów do Meksyku. Ostatecznie pęka i się przyznaje, że w sumie to zaćpał i nie wie, co się stało. Laska się wkurwia, wychodzi poinformować matkę, że ślubu jednak nie będzie, ale nie robi tego, ponieważ jak wchodzi do jej pokoju, to nagrywają dokładnie na tym, więc ucieka na plażę i tam grzmi i na burzę się zanosi. I jest nadzieja na tsunami. Ech. I tam do, do, przychodzi do niej ten y, brat, wuja brat i, i sobie tam razem smęcą. Ona mówi, że <laughs> jest tak przykro, że mnie zdradził. A on <laughs> jest tak przykro, że jestem adoptowany. I coś tam dalej, nie wiem, gadali sobie. Laska stwierdza, że pierdzieli i, i nie robi ślubu, no szok, niedowierzanie, że to robi. I wraca do kraju. W sensie tak postanawia, że wraca do kraju. Jest środek nocy, ona żąda samolotu. W sensie macie im postawić samolot i chuj. I ja chcę samolot. I macie im postawić, kurwa. I koniec. Skolonizuj jeszcze, kurwa, ten, ten hotel.
Ja widzę, że pan się męczy.
Skolonizuj jeszcze ten hotel. No babsko ma focha, tak jakby zasłużnie, ale no na tym etapie filmu już roszczę sobie prawo do gnojenia absolutnie wszystkiego. I wszystkich bohaterów, bo kurwa bez przesady, jej się zachciało samolotu w nocy i ma być samolot i główny bohater jest smutny i dobrze mu tak. W myśl zasady, że przypierdalałem się do wszystkiego teraz, przypierdoliłem się tego melodramatycznego montażu, ale jak już mówiłam, wszystko jest lepsze od tego z Wyrolskiego, który trwał jakąś jedną trzecią filmu, więc te parę minut tego jednak idzie docenić. To są takie sceny w stylu Abstra sprzed paru lat robi parodię komedii romantycznej. Zrobiliby to milion razy lepiej, chyba nie muszę o tym wspominać. Rozmowa... <coughs> Kłaczek. Ojca z synem również, cóż za innowacje? Nie, już nie. Tworzę filmopodobny. Ojciec mówi w skrócie walcz o nią, a on jak każdy dorosły, odpowiedzialny człowiek w takiej sytuacji idzie zachlać ryja. I tam jest y, takie coś, I ten gość do niego mówi coś w stylu też walcz o nią i przeróbki TikToków z Jeffrey Dahmerem są kurwa lepiej zrobione. A po drugie to nie wiem, czy to jest naprawdę, czy to mu się wydaje, jego już się tak zachlał, że mu się wydaje, że to widzi, czy to jest naprawdę, nie wiem, yy, nie wiem. W sensie dosłownie, on siedzi najebany przy barze na takim wielkim telewizorze na środku kurwa basenu, mu się ryj kogoś, nie wiem, może to ktoś, nie wiem, ktoś chyba kogo on zna, wyświetla i mówi walcz o nią. I chuj, tak było. A i on biegnie o nią walczyć. No, no bieg, biegnij przed siebie do mety, dobiegniesz, będziesz diamentem. Do psychiatry. Tutaj jakiś, właśnie, i to, tutaj potem jest scena, kiedy ta typiarka, o której on się obudził, z jakąś inną typiarką, rozmawia, że nie, nic nie było, bo on taki zakochany, że tam nic nie było, on nie chciał i tak dalej. I ta współlokatorka to słyszy i dzwoni do tej głównej bohaterki. E, wracaj, to nie tak, to jest jeden z tych, jeden na milion z tych przypadków, kiedy akurat nie jest tak, jak myślisz. Naprawdę. I właśnie to jest najlepsze, że on do niej biegł, on o tym nie wie, bo to było później. Ta, i tylko ta współlokatorka to słyszała. Główny bohater o tym nie wie, ale biegnie na to kurwa lotnisko o nią walczyć. Ale w sensie on nie wie, że on jej nie zdradził, więc po co on tam biegnie? Co on chce kurwa osiągnąć? Co on jej powie? No mo- może klęknąć, błagać o wybaczenie, zaszczekać ewentualnie, ale to tyle. No i ta, i ta współlokatorka dzwoni do niej i mówi, ej, no, no co, co przed chwilą powiedziałam jej mówi. Ale kurwa nie ma zasięgu. I ta jej nie słyszy. Czyli tam nie ma żadnej burzy, apokalipsy, nie ma tego zasięgu, bo nie. Dla fabuły, dosłownie dla fabuły nie ma tego zasięgu. Bez żadnego powodu nie ma, tylko dlatego, żeby, żeby napięcie, napięcie zbudować. No i on tam, do, on tam dobiega na to lotnisko, zdążył. I tam coś do niej, że tam winogrona czerwone dwadzieścia procent taniej tylko dziś w Lidlu. Mówi, że ja nie wiedział, ja nie... Że ja, ja nie wiedział, ja nie chciał. Ona jest like, dobra, wybaczam, czy tam wiem, żebyś mi, wiem, żebyś mnie nie zdradził, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Ja to zrozumiałam tak, że to po prostu, kurwa, Mars się odpowiednio ułożył względem Wenus, dzięki czemu na główną bohaterkę spłynęła cudowna moc wybaczenia, czy tam zrozumienia, że on by tego jej nie zrobił. Bo chuj wie, czy ona to coś przez ten telefon usłyszała w tej słuchawce, czy stwierdziła, że a nie, no dobra, jemu po prostu wierzę. Chyba nie usłyszała, no bo jakby usłyszała, to po tym jak on się przed nią kajał, to ona by mu powiedziała, dobra, dzwoniła do mnie ta Lafirynda i mówiła, że, że ona słyszała, że, on, że ty tego nie zrobiłeś. Ale ona nie powiedziała tego. Ona powiedziała, że dobra, wierzę ci, więc tego nie usłyszała. Więc po prostu tak z dupy stwierdziła, że mu jednak wierzy, jednak nie potrzebuje samolotu na kurwa już.
Na wczoraj!
Dobra, jednak mu wierzę. O tym, że on nie ma pojęcia, że w końcu nie zdradził, to inna kwestia. Więc jakby ona coś, jakby ona to wiedziała, to mogłaby mu kurwa powiedzieć. Wypadałoby, miło by było. Więc chyba, chyba oboje o tym kurwa nie wiedzą.
Nie wiem i gówno mnie to obchodzi. Jest ślub. Jest ślub, wesele, robią tam co to się zazwyczaj robi na weselu. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Niech was szlak trafi.
Ale taki najlepszy szlak, jaki może trafić.
Chyba jeszcze pod koniec twórcy zorientowali się, że zbyt długo nie było scen z randomowymi zbliżeniami na ch... A i jeszcze ten wspaniały żart o delfinach można przypomnieć, żeby nikt, kto przeszedł przez piekło tego filmu, na pewno o nim nie zapomniał. Wuja ratuje swoją wybrankę przed... Miłość to jednak pie... Nie, nie, nie zakończę tego tym kurwa tekstem, bo jak mówiłam, niektórych rzeczy się nie bezcześci. Koniec. Jakby... Kurwa wolność.